Come and get it.
Siemano, z tej strony FranQ. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam kolejny odcinek z gry Minecraft, ale jest to kolejna modyfikacja, która dodaje nam laptopy w Minecrafcie, czyli taki jakby komputer. Jak widzicie, tutaj jest taki laptop i tutaj mamy jakby router i drukarkę. Więc jest to moim zdaniem super modyfikacja i jakby to już takie jakby już takie gamingowe studio, tutaj widać, takie biuro gamingowe, tutaj widać, tutaj nawet są fotele jeszcze w tej modyfikacji, więc moim zdaniem to jest super. I oczywiście tutaj też my potrzebujemy routera, żeby mieć internet i też tutaj drukarkę, bo można drukować, ale wszystko w tym odcinku właśnie to zrobimy. I żeby najpierw, po pierwsze co, od pierwszego kroku, żeby otworzyć laptop, musimy zrobić shift i po prostu prawym przyciskiem myszy i już otwieram laptop. Taki gamingowy to jest. I żeby, po pierwsze musimy mieć internet, więc musi zawsze być router obok naszego komputera. No już tu mamy i teraz wam jeszcze pokażę, żeby najpierw trzeba jeszcze połączyć też drukarkę, podłączyć kablem. O, tu taki, to jest taki kabel. Musimy podłączyć tak, drukarkę z tym, jakby tutaj z routerem i już tu mamy, jest jakby już tutaj podłączone. Tak, no podłączone. O, tak, tu jest podłączone jakby, tu taki tu kabelek. Ok. I możemy, no, zacząć tutaj w naszym tutaj programie. Pierwsze Wam co pokażę, jest możliwe zmienianie tapety. O Jezu, tu mamy coś takiego jak settings i tu sobie możemy zmienić tapetę, jaką chcemy. Szczerze powiem, że mi się najbardziej podoba właśnie taka ta tapeta. Mi się ona bardzo podoba, więc sobie ją wybrałem. I pokażę Wam ogólnie, co tu można sobie też zainstalować. Tu mamy taki tutaj od, w ogóle twórcą jest tego moda, to jest Mark Fish. To jest taka tu aplikacja, to jest jakiś... A, to jest taki chyba Google jakby. To od razu już to jest. I Wam jeszcze pokażę ogólnie, bo niektóre rzeczy w tym sklepie, typu jak Bubble Burst i to Get Build, są to aplikacje, które potrzebują dodatkowych modów, więc trzeba, więc nie będzie najpierw, jak pobierzecie po prostu tego moda, to będziecie musieli, będzie tu taki napis nie install, tylko download i będziecie musieli zainstalować tego moda jeszcze. I tak samo z tego moda Bubble Burst i też moda Get Building, żeby Wam te programy działały. A ja już mam je zainstalowane. Ojej, install, tak, install. Ok, i tutaj już zainstalowałam Wam, to jest taka jedna właśnie gierka w tym oto jakby komputerze. I to jest taka gra, że musimy tutaj jakby w te bomby tak celować.
I tu musimy takie... Dobra, to jest taka gierka, taka trochę budowania, bo tam trzeba te granaty tutaj rzucać. Zresztą nie będę już pokazywał o tej grze, tam mamy sekundy, żeby to wszystkie zbić. Ale super jest też ta gierka, mi się ona podoba, fajnie, że twórca dał taką grę. Po pierwsze tutaj też można zainstalować sobie, już to mamy i to jeszcze jest GT Buildit, tak, install i mamy tutaj też taki, aha, że tu sobie możemy tak, coś tu możemy, już nie znam się to ogólnie na wszystkich tu programach, wam pokażę tylko te, które po prostu wiem, ale tutaj dużo jest takich różnych tu programów. Wiem i tutaj mamy na szczęście, tu jeszcze mamy Pixel Painter, właśnie z tego będziemy drukować, jest to super moim zdaniem aplikacja. Tak samo Notes też jest super, to możemy sobie zapisywać jakieś pamiętniki, różne takie rzeczy i potem sobie zapisać, a tutaj jest e-mail, tutaj taki nasz jakby Gmail, można tak to powiedzieć, to sobie można pisać przez Gmaila, więc to jest super, a więc pokażę Wam tutaj niektóre. Najpierw sobie możemy pobawić się tu w Pixel Paincie, nazwiemy sobie nasz tu rysunek, nazwiemy sobie rysunek. O Boże, mam caps locka, no tak. Rysunek. Można 16, albo 32. Tutaj kartki. X. I teraz ten autor nazwie to FranQ i Create. I mamy tutaj taki nasz obrazek i tu sobie możemy coś narysować dowolnego. Ja chyba chciałam, ja sobie narysuję jakiś taki tutaj, taką trawę, taki tu mały obrazek sobie zrobimy. Ok, tu zrobimy taką typową trawę w Minecrafcie. Hop. Będzie taka dwuwarstwowa. Albo lepiej trzy będzie warstwowa. O, to będzie taka małe tutaj takie wzniesienie, ok. No zrobimy tutaj może takie małe jeszcze słoneczko. Wow. Nie będziemy robić jakiegoś takiego wielkiego rysunku, bo to... Ale możecie nawet zrobić jakieś, jakie chcecie rysunki w tym oto programie. To jakby trochę był Paint, ale taki Paint w Minecrafcie. Moim zdaniem jest to bardzo fajna modyfikacja, która nam pozwala takie rzeczy robić w Minecrafcie. I fajnie, gdyby było coś takiego w Minecrafcie normalnym, bo ja bym po prostu się ucieszył. Ale to jest na modyfikacji takiej jednej. Dobra, ogarnęliśmy tutaj takie... Nie, trochę nie, to nie przypomina za bardzo słońce. Szybko tak zgaśniemy, hop. To będzie takie... O! Dobra, już przypomina mi nam to słońce. Teraz to sobie możemy tutaj tak zamalować wszystko dookoła. Ojej, tu mi wyszło nawet. Dobra, zmażemy to. Hop, mamy tu takie słońce. I tutaj już możemy sobie nawet ustawić, zrobić sobie takie, no i takie to wygląda ogólnie na niebiesko, takie tło to możemy sobie zrobić dookoła. Op, dobra, zrobimy jakiś taki po prostu rysunek. No fajnie jest to, że w tym programie szybciej można rysować niż w Paincie w ogóle. Też to jest moim zdaniem super.
Żeby tutaj tak szybko rysować. Na przykład takie typowe niebo. Ale mam już tutaj mniej więcej taki tutaj mały rysuneczek. Dobra, szybko to teraz to tu ogarniemy. Trzeba to tak... O Jezu, na słońce mi to wyszło. To trzeba też uważać, żeby nie zamalować tego zielonego takim tym jakby niebem. Ale potem to będziemy mogli wydrukować. Jest to moim zdaniem jedna z super możliwości, żeby coś takiego sobie tutaj wydrukować. Taki tu rysunek. Więc to jest moim zdaniem bardzo fajne. I jeszcze żeby tu wydrukować, możemy też sobie to wydrukować oczywiście i to będzie tak fajnie wyglądało i potem powiesić to na przykład na ścianie, może ten obrazek. Więc to jest jedna z super możliwości. Niech to szybko tylko zamalujemy. Szybko, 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 go, go, go. Jeszcze zaraz to całe tutaj niebo ogarniemy. Dobra, tu jeszcze na zielono lepiej to dobudujmy. Nie wiem, nie wiadomo dlaczego nam to tak oto odpadło. Okej, takie to będzie takie małe wzniesienie, dobra. Chyba jeszcze to słońce trzeba poprawić, bo nie wiem dlaczego zamalowałem tutaj przypadkowo. Okej, mamy to. Mamy taki tutaj typowy nasz obrazek. Tu mamy painter i tu już mamy print. Okej. Nam się już tutaj jakby to printuje i można to nawet zapisać sobie tutaj save. Nazwijmy to na przykład sobie rysunek i możemy to zapisać sobie w naszych tych. Save. Ok. I tutaj teraz włączamy Pixel Painter, żeby coś się to drukowało, bo tu potrzebujemy jeszcze papier, żeby zdrukować to jakby. O! Jak widzicie, powstaje nam ten oto rysunek, tylko trzeba było naładować. Jak to wygląda? Nie, to jest super moim zdaniem, że możemy sobie nawet tutaj drukować. Ale żeby ogólnie to zrobić, to trzeba oczywiście to podłączyć do komputera. Tak samo razem z routerem. No i mamy jakby tutaj ten rysunek. Żeby go sobie oczywiście wziąć? Teraz go można wziąć ogólnie. No trochę nam tu wyszedł. I mamy go tutaj. Rysunek. I jak widzicie, możemy go nawet sobie tutaj postawić jakby. Tak samo to możemy nawet wyciąć. Jest taka też możliwość. Możemy tu zrobić sobie crafting, coś takiego. Jak tutaj crafting, cyr, a... Nie, zapomniałam, że mam stół. Boże. Stół rzemieślniczy. I po prostu jeszcze tutaj nożyczki. Nożyce. Moim zdaniem jest to super. Tu możemy też mieć taką możliwość.
Rysunek i teraz to wytnęliśmy. I teraz wam możemy to gdzieś sobie tu postawić. Ok, zrobimy sobie tutaj taką naszą, mam tutaj taką na rysunki, hop. I sobie tutaj zrobimy, postawimy sobie ten nasz oto rysunek. No i mamy go. Jak widzicie, narysowaliśmy go oto tutaj. To jest moim zdaniem super w tym oto laptopie. Dobra, pokażę wam ogólnie jeszcze inne takie rzeczy. Tutaj może mamy nawet notes. Tu sobie możemy na przykład napisać sobie po prostu jakieś tutaj, no, to jakieś takie notesy, można napisać hejo, coś takiego. Nazwijmy to hejo. Jezus. I tutaj sobie tak można zapisać, tu można sobie wejść tutaj w pliki, rysunek. Jak widzicie, tutaj jest nasze tutaj takie zapisane jakby tutaj są. I tutaj tak jakby to się nam zapisuje i tu sobie można takie pisać rzeczy. Oczywiście tutaj jest nasz enter email, to jest close your email, ok. Nie wiem, jaki mam e-mail podać, ale raczej mam... No dobra, no zrobimy coś takiego, małpa ender, ten e-mail weźmiemy. Mail.com albo to trzeba może użyć swojego e-maila, pazura. Ja tu wpiszę swój e-mail. Nie wiem, jak to się używa, małpa gmail.com. Co? To jest jakiś close your email i tu jest też fajne, że tu nawet jest podana godzina, ale dobra, nie wiem, o co z tym e-mailem tu chodzi, ale po prostu można takiego maila, nie wiem jak to, może jakiś e-mail trzeba. No i to tak się można pobawić. Oczywiście jest to moim zdaniem też bardzo fajna modyfikacja. A więc to taki na tyle, bo to taki odcinek, który wam po prostu mówi o tym komputerze i wam polecam też do zainstalowania tego moda i się tak tu pobawić w tym. No a ja się już będę z wami żegnał. Jeżeli film wam się spodobał, możecie stawić łapeczkę w górę na motywację, bo mnie naprawdę motywują te wasze łapeczki w górę. Tak samo możecie stawić subskrypcję, bo naprawdę już niedługo wbijemy 140 subów na moim kanale. A więc ja się już z wami będę żegnał. Cześć!